Wołaj swoją sukę, potem biorę ją na sznura. Jak nie jesteś Borek, no to kurwa nie zamulaj. Przegra mam dwie piksy, ja parę ci rucaj. Świeże to roba.
Chyba się ten, nie wyrobisz.
Ej!
No tak to nie.
Dos... Chodź tu, kurwa, nie ty!
<laughs>
Ha!
Umarłeś?
O, mina.
No uważaj na nią. Jeszcze... Jakąś apteczkę małą by wam się przydało.
Poświęcenie.
Kurwa, panowie! Pizdą?
Ale chciałem, może coś nowego byś sobie wziął, coś testował, co?
Nie, siła mi pasuje. Kurwa! Nic tylko wam zajebać, jednemu i drugiemu. Maciek?
Aj, zimny, zimny.
Co tam się dzieje?
Ty kurwa patałachu!
Kurwa.
Ty kurwa!
Zimny, zimny. Ty jesteś... A weź zobacz, czy lawa gryzie.
Down. Nie, nie sprawdzę, czy lawa gryzie. O kurwa.
Sprawdziłeś? Sokoły?
Ej, on musi to na boku postawić!
Nie!
To, to jest nie do powstrzymania, mówię ci.
Bierz mnie.
Biorę się.
Ale nie we mnie!
<laughs> Kafelka się rozjebała.
Lepsze pytanie.
Ej, silny się rozjebał.
O! Bismillah, bismillah. Gdzie jestem? Zachu rozniszczyłem szklanki.
Nie! O! Dzieciak! Zjada rondel.
<laughs> Kurwa, ty.
Bez...
Way, they don't love you like I love you. Bliżej to kurwa postaw tych drzwi. Sam się puścił.
Jaki side-eye! Bombastic kurwa side-eye mi zimny.
Babcia!
Jezus!
Wystartujesz to dzisiaj?
Chłopaki, co mnie spotkało, to nawet nie.
Wiem.
Babka, weź stąd kurwa spierdalaj, co? Ona się nie mieści, ty!
Ma! Jezu, jak dobrze.
Zmieściła się!
O!
Jezus!
Co tam?
Bismillah! Nie! Mala, mala, mala! Zjadła nas kurwa na obiad.
Aha, <laughs> super. Okej.
Skocz tu na tą tą.
LeBron James.
Ej.
La la la. Mydełko fa. Ty i ja, ty i ja. Mydełko fa, kurwa. Dawaj tu z tym wózkiem, dawaj tu z tym wózkiem.
Dawaj wyżej. Po co?
Będę rzucał.
Aha, dobra. Dobra, cyrku cyrkulację robimy, chłopie. Bliżej, wyżej, dalej.
Tutaj. Dwa koła.
To ja mam talerz za dwa dwieście, łatwo.
Ała. <laughs> Kurwa, zesrałem. Znalazł mnie skurwysyn. Zimny pomocy. Zimny, ratuj.
No i spękłem przez ciebie.
Zimny ty skurwysynu. Zapamiętam ci to.
Pierdalaj. Nie jeb się.
Oddawaj mi na ten wózek, synek. Siemaneczko mała, co tam u ciebie?
O!
O!
No! Zapamiętam ci to, zapamiętam.
黒い商品ばかりの忍ばで、あなたは長い眠りを強いられる。何よりも孤独を恐れなさい。二人きりほど怖いものはないのだから。やっぱりそうだ。来週死ぬの私です。
マジか。
Nie.
うん。
A co ty mnie wiejesz? Ej!
No chuju!
No i... No i to Maciek.
Co ja?
I widzisz, biedni przez niego będziemy.
Później, później zrób montaż w odcinku, że cię torturujemy.
No i masz, kurwa, dawaj ten wiatrak.
Torturują mnie, skurwysyny.
Ja co chwilę leżę, ty, na glebie.
Trzymam go.
Widzowie, widzicie?
Dobrze, no i dobrze, i...
Torturują mnie, torturują mnie. Pomoc.
Tortulunią.
Się tam zdmuchnij.
Łap Maciek!
Ła, ty kurwa!
<laughs>
O!
U.
No i ja już się wyjebałem, nie? O.
O Maciek.
Z y, maczugą, to do, do przodu po prawo, przód prawo.
Czekaj.
Bierz go Maciek! Bierz go Maciek!
O, para tego, kurwa, lica. O.
Poko Saurona!
I pa, i pa. O!
Kurwa, on dalej żyje?
Jak on kurwa jeszcze żyje?
Umieraj!
O, w końcu. Ej, ty kurwa.
Opadł.
O,
No.
Maciek? Maciek, chodź. Wyjdziesz za mnie.
Pewnie.
O! pięć tysięcy wyjebał! Ja patrzę tylko.
Kurwa, to ma taki rozrzut, że chyba nie się opyla.
Ej.
Dobra.
Prosto.
Cicho!
Angard, kurwo! O! Co się zajebałem mieczem?
No.
Chłopaki?
Przynajmniej próby były, nie?
Stun grenade, stun grenade.
<laughs> Double kill! Kosztuje czterdzieści siedem. Się kurwa nie opyla nic. Potem kosztuje dwadzieścia pięć, co najwyżej. A potem ten jest takie, no chuj, oszczędzamy tam, kurwa. Sraka w chuj. W tym sklepie.
Właśnie, chyba on nie kupił nikomu apteczek.
No jak, wziąłem jedną apteczkę tą średnią.
A, no jest.
A, no, git. A gdzie nasze... Nie zatwierdziłeś sklepu, bananie.
Ty nie kliknąłeś, debil! Ja pierdolę, to jest taki debil. Jak mamy teraz ten level?
Zostaw go.
Na dwudziestu H P każdy.
I zostaw...
No ja może ten...
Specjalista. I zostaw go, żeby kurwa jeszcze nas dwóch zabił się śmiał.
No właśnie.
Musiałem się odreagować.
Maciek to ale nie pomijaj chociaż rzeczy. Co ty zrobiłeś?
Ty kurwo mała.
Co ty zrobiłeś?
Podnoszę wazę, a ta ja podskoczyła na nią. I ją rozjebała.
Ten miecz jest useless.
Na wariackich papierach, ale jest. Piramidę żeśmy zrobili.
No i super.
O, ile siana, ja
Kurde, chłopaki, już sto koła mamy. <laughs>
<laughs> Chodź z tym wózkiem.
Kurwa, chłopie.
Spokojnie, ja cię pokieruję. Chodź, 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 chodź. Tutaj, tutaj.
Z Damianem sprzedaje itemy, ty.
Ej, niech on go teraz... A...
Nie!
O, ty, może? Może? Tak!
Damian!
Dobrze. I wtedy jeszcze z niego hasiano, nie? Bo ta kulka wypada.
Ja nie wiem, to chyba się robi po tych.
To chyba... Ty, zajebiście. A Maćka nie ma. Maciek jak coś nie żyje, dostałem, że go porwał yy, ten pedofil i go wrzucił do przepaści. Ty, w... Wózek.
No.
No to co?
Nie ma nikogo?
To raczej nie. Ała.
Idziemy.
Mogę, może być. Dawaj, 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 dawaj.
<laughs> Udało się.
Nie!
On de- sam to wlazł, sam to wlazł, nic nie ruszyłem, nie? Sam
Pierdalaj.
Borek Grubas. Borek, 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 Grubas.